Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego razu, gdy Jezus przechodził w szabat wśród zbóż, uczniowie Jego zaczęli po drodze zrywać kłosy. Na to faryzeusze rzekli do Niego: patrz, czemu oni robią w szabat to, czego nie wolno? On im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy znalazł się w potrzebie i był głodny on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, najwyższego kapłana, i jadł chleby pokładne, które tylko kapłanom jeść wolno, i dał również swoim towarzyszom. I dodał: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Zatem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Pańskie. Pragnę nawiązać do fragmentu, do tego fragmentu, który żeśmy dzisiaj usłyszeli, kwestia owego szabatu.
Czy nawet samo nauczanie Jezusa o nierozerwalności małżeństwa też by trzeba na nowo zinterpretować. I ten fragment dzisiaj o szabacie jest takim typowym fragmentem, który został nadużyty. A w jaki sposób należałoby go rozumieć? Tutaj nie chodzi jednak w tym stwierdzeniu Jezusa o człowieka jako takiego, tylko chodzi tutaj po prostu o Jezusa. Całe to zdanie, to znaczy to szabat został ustanowiony, można powiedzieć, ze względu na Jezusa Chrystusa, na Syna Człowieczego, a nie Syn Człowieczy dla szabatu. Czyli i prorocy, i prawo, w tym wypadku prawo mojżeszowe, zostało ustanowione pod kątem Syna Człowieczego, a nie Syn Człowieczy pod kątem prawa mojżeszowego. Dlatego prawo mojżeszowe ma pełne wypełnienie dopiero w Synie Człowieczym. Dlatego Jezus tak mógł powiedzieć, Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Natomiast te wszystkie interpretacje, które dzisiaj mogą się pojawiać, że to właśnie musimy się uwolnić od prawa i ten tekst temu też pomaga, jakby to iść w tym kierunku, no, są nie do przyjęcia. Drugi wątek to dzisiaj wspominamy postać w Polsce taką dosyć ważną, jaką jest biskup Józef Sebastian Pelczar, który był przez długie lata rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, zwłaszcza, zwłaszcza prowadził uniwersytet, przepraszam, Wydział Teologiczny, miał kontakty z ojcem Rafałem, a później przez długie lata był biskupem przemyskim. Też warto zanotować, że nie chciał, żeby siedziba seminarium była w Rzeszowie, natomiast w wyniku podziału diecezji powstała diecezja i seminarium zostało założone właśnie w Rzeszowie i jest pod wezwaniem biskupa Pelczara. To takie czasami są żarty historii. Ale przede wszystkim dwie rzeczy warto u niego zwrócić uwagę. On pozostawił po sobie szereg pozycji, między innymi pozostawił taki, w dalszym ciągu obowiązujący podręcznik na temat masonerii, na temat różnych spisków Teorii spiskowych można mówić bardzo wiele. Niemniej na pewno nie jest to towarzystwo otwarte na chrześcijaństwo i na pewno nie sprzyja chrześcijaństwu i tamte analizy, które podaję, są według mnie wciąż aktualne. A druga rzecz, to on zostawił też takie bardzo ważne dzieło na temat, można powiedzieć, acedii, tylko że w tamtym czasie nie mówiło się o acedii, tylko bardziej mówiło się o lenistwie duchowym albo o oziębłości. I pozwolę sobie przedać tylko jeden fragment z tej książki, z tej, z tej jego rozprawy o tej oziębłości czy o lenistwie duchowym. Mówię w dzisiejszym języku, to znaczy acedia. Mówi tak, fragment. Niezwykłych też środków używał Bóg, aby jakąś duszę z podobnego stanu wyrwać. Tak na przykład świątobliwa Maria Villani wiodła w młodości życie bardzo pobożne. Lecz wyszedłszy za mąż, popadła w oziębłość i oddała się całą duszą rozrywkom światowym. Pewnego razu zbliżyła się do zwierciadła, aby sobie włosy perłami i klejnotami ozdobić. Lecz któż opisze jej przerażenie, gdy w zwierciadle zamiast swojej twarzy zobaczyła jakąś postać straszną, raczej do złego ducha podobną. Zmieszana, wydaje okrzyk zgrozy, zalewa się łzami, rzuca wszystkie kosztowności na ziemię i wraca do życia bogobojnego, które prowadzi aż do śmierci. Podobnie opowiada o sobie święta Teresa, że jej, że jej raz sam Pan Jezus ukazał, by ją widokiem swoich ran pobudzić do gorliwszej służby. Czy w zwykłym porządku nawrócenie duszy oziębłej jest niemożliwe? Co niemożebne jest u ludzi, możebne jest u Boga, a więc nie możemy wątpić o możliwości jej nawrócenia. Ale to rzeczywiście wtedy już musi działać niezwykła interwencja Boża, bo na ogół tacy ludzie no bardzo się tak uszczelniają różnego rodzaju racjami, no niekiedy bardzo błyskotliwymi. I jeszcze trzeci wątek. Ta msza święta jest z formularza o świętym Józefie. Wziąłem ją bardzo specjalnie, dlatego że ten rok jest poświęcony świętemu Józefowi, a święty Józef w naszym zakonie w sposób szczególnie czczony, więc chciałbym, żebyśmy o nim w tym roku pamiętali. Krótki fragment odnośnie kultu świętego Józefa w Karmelu, znaczy w całym Karmelu. Więc kult świętego Józefa jest w naszej tradycji bardzo wpisany, bardzo wpisany. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do umieszczenia świętego Józefa obok Jezusa i Maryi.
Otóż trzeba powiedzieć tak, że w pierwszym tysiącleciu bardzo niewiele śladów teologicznej refleksji na temat świętego Józefa, a przede wszystkim szczególnej czci jego osoby. Nabożeństwo do świętego Józefa rozwinie się tylko dzięki rozkwitowi zakonów żebraczych, no znaczy wtedy jak powstawały te żłobki, no to jak się, to, no właśnie, no Franciszkanie odegrali wielką rolę, więc kiedy tworzono żłobki, no trudno, żeby w żłobku nie było świętego Józefa. Potem duży wpływ miał teolog francuski Jan Gerson, no a później karmelici, zwłaszcza od świętej Teresy. Ale jeszcze wcześniej. Otóż to jest takie związane z pewnymi legendami, co prawda, ale za tymi legendami też coś się kryje. Otóż te nasze nakierowanie na świętego Józefa od tych pierwszych karmelitów, jeszcze z góry Karmel, brało się z inspiracji maryjnej. Otóż wszyscy członkowie rodziny Maryi, jej rodzice, święta Anna, święty Joachim, Teresa nam wspomina o takim kulcie świętej Merancji, czyli babci Matki Bożej. No tak. W każdym razie oni byli opiekunami Karmelu, a nawet domniemanej siostry Maria Kleofasowa i Maria Salome cieszyli się w Karmelu szczególną czcią. Dlatego nie mogło więc zabraknąć także męża Maryi. I nasze te pobożne karmelitańskie legendy potwierdzają szczególną więź ze świętą rodziną Jezusa, Marii Józefa, być może zainspirowane apokryficzną, apokryficzną Ewangelią Pseudo-Mateusza, odwołują się do wizyt świętej rodziny z Nazaretu na górze Karmel, gdzie mieli rozmawiać z synami proroków, potomkami proroka Eliasza. Bo jest taka tradycja, że my jesteśmy zakonem nie tylko inspirowanym przez świętego Eliasza, ale w ogóle od świętego Eliasza, w takim całym ciągu historycznym karmelici byli na górze Karmel i nawet Matka Boża z Józefem nawiedzali tych naszych pustelników na górze Karmel. Więc taka jest taka tradycja. Także właśnie rodziny z Nazaretu na górze Karmel mieli rozmawiać z synami proroków, potomkami proroka Eliasza. Inni mówią o rzekomym przystanku świętej rodziny w drodze powrotnej z Egiptu. Ta więź musiała tak mocno oddziaływać w Kościele, że starożytni autorzy, tacy jak benedyktyński opat Giovanni Tritemio, wysuwają teorię, że kult świętego Józefa w Kościele łacińskim został wprowadzony przez pustelników Karmelu, kiedy przenieśli się do Europy.
No, to takie pobożne życzenie. Niemniej przekonanie to obecnie jest oczywiście kwestionowane, wyraża również papież, ale to przekonanie wyraża również Benedykt czternasty, wprowadzając do Karmelu praktykę liturgicznego kultu ku czci świętego Józefa. Pewne jest to, że nabożeństwo ku czci świętego Józefa w Karmelu było naznaczone od początku kultem liturgicznym, następnie aż do naszych czasów rozwinie się także podejście eucharystyczne w nabożeństwie do świętego Józefa jako tego, który trzyma w ręku nasz pokarm, chleb zbawienia. Też do tego tematu jeszcze wrócimy, no ale no warto sobie zdać sprawę, że niezależnie od tych, no czy to były legendy, czy przekonanie jednak yy, sama obecność świętego Józefa w rodzinie zakonnej nie wzięła się jakoś tak znikąd. Yy, I mówię, nawet jeżeli to są niekiedy takie zbyt pobożne życzenia, to jednak no, coś musiało nastąpić takiego niezwykle ważnego, że rzeczywiście ten święty Józef w naszym zakonie od początku zajmuje szczególne miejsce. Módlmy się.